Gościem naszego radia jest pan Janusz Korwin-Mikke, jeden z kandydatów na prezydenta Rzeczpospolitej Polski. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Hasłem przewodnim pana kampanii jest Dumna, bogata Polska. Jakie działania zamierza pan wdrożyć, żeby obywatele byli dumni z kraju, w którym żyją?
Właśnie to jest ten problem, bo taka Platforma Obywatelska to mówi, że Polska ma być bogata, czyli krótko mówiąc ma dostać dotacje z Unii Europejskiej, wyżebrać, no to tacy jak PO mówi, że to godnie trzeba, natomiast pieniądze są nieważne. Otóż nie. Popatrzmy na Chiny, prawda? Chińczycy się bogacą i Chińczycy są dumni z swojego kraju, nie biorą żadnych dotacji znikąd i proszę, jak się budują, więc to trzeba zrobić. Najprostsza sprawa to, żeby obudzić w ludziach poczucie, że sami decydują o sobie. No, jak może być dumny człowiek, jak na przykład nie może podjąć decyzji, nawet czy dziecko zaszczepić, czy do jakiej szkoły posłać dziecko, bo za niego decydują. Człowiek musi decydować sam o swoim losie.
Mhm. Dużo pan mówi też o wolności i sprawiedliwości. Co kryje się pod tymi hasłami? Przecież żyjemy w wolnym kraju.
Ależ absolutnie nie. Niech pani spróbuje nawet się nie ubezpieczyć. To przekonać pani, czy żyje pani w wolnym kraju. Nie chcę nikogo straszyć, ale nawet za takich ludzi jak Stalin czy Hitler, góral robił oscypki, jakie chciał, a teraz stoi nad nim urzędnik europejski. Mamy w tej chwili 3 razy więcej kapusiów niż było za komuny. Mamy w tej chwili 50 razy więcej podsłuchów telefonicznych, fotoradary <laughs> na drogach, kamery wszędzie. Jest to państwo policyjne w sposób nieprawdopodobny zupełnie. Przepisy, normalnie dziennik ustaw to zawierał tam parę centymetrów grubości, teraz zajmuje 1,5 metra położony na ziemi dziennik ustaw roczny. To jest przepisy, które ograniczają naszą wolność oczywiście.
Mhm. A jak pan ocenia program swoich kontrkandydatów? Uważa pan, że mają szansę go realizować?
Czym się różni program PO od PiSu? Przecież to niczym się od siebie nie różni. Ci ludzie rządzili, czy rządziło SLD, czy rządził PO z PiS, z PSL-em, czy bez PSL-u, czy PiS, no tam jeden podatek podnieśli o 1%, drugi podatek obniżyli o 1%, <laughs> prawda? I na tym się te wszystkie różnice sprowadzają. Cały czas rządzi biurokracja, cały czas rządzą służby specjalne, cały czas jesteśmy przecież w tej chwili tylko autonomicznym krajem Unii Europejskiej, bo w tej chwili przecież prawo unijne ma pierwszeństwo przed polskim, więc nie jesteśmy już suwerennym państwem. No i tak się żyje.
Mhm. Jeżeli wygra pan wybory, to z kim zawiązałby pan koalicję?
A to w tym, kto nam zaoferuje, że na więcej punktów naszego programu sprowadzi. Ja nie chcę mieć posad ministrów, po co mam wykonywać te głupie ustawy. Natomiast my chcemy zagwarantować, bierzcie sobie tych ministrów, kradnijcie, pardon, chciałem powiedzieć, rządźcie i w zamian za to chcemy, żebyście tę ustawę, tę ustawę, tę ustawę, tę i tę ustawę uchwalili, prawda? Bo ustawy są ważniejsze, szczerze mówiąc, bo jak ukradną, to ukradną i tak kradną, i tak kradną, a Chciałem powiedzieć, że i tak rządzą, a jednak te ustawy zmienią Polskę zasadniczo. Takie podstawowe ustawy chcemy zrobić.
Mhm. Będzie się Pan dzisiaj spotykał z sieradzkimi przedsiębiorcami. Jaki ma Pan plan na polepszenie sytuacji, szczególnie młodych ludzi na rynku pracy?
Problem polega na tym, że my nie mamy żadnego programu dla młodych ludzi. Młodzi ludzie idą do nas dlatego, że my traktujemy ich poważnie, a nie jak młodych ludzi, którym trzeba dać jakieś przywileje. Wszyscy mają takie same prawa. A co trzeba zrobić, żeby nie było bezrobocia? To sprawa jest oczywista zupełnie. Trzeba zlikwidować podatek dochodowy. Trzeba zlikwidować zasiłki dla bezrobotnych, bo jeżeli będą zasiłki dla bezrobotnych, to choćby było pracy, no to zawsze będą tacy, którzy <laughs> będą chcieli mieć pieniądze za nic. No i zlikwidować jeszcze rzecz straszną, mianowicie trzeba zlikwidować płacę minimalną, bo ona powoduje bezrobocie wśród takich kategorii takich ludzi najsłabszych ekonomicznie, którzy mają dwie lewe ręce, którzy tam nic specjalnie nie zrobią, ale zawsze coś by zrobili, nie? I proszę zrozumieć taką rzecz. Jeżeli ja zatrudniam dwóch takich ludzi, płacę im po 1000 zł, więcej im nie dam, ale po 1000 zł im dam, coś tam zawsze zrobią, nie? Przychodzi do mnie jakiś związkowiec, wszystko jedno co PZS, Solidarnością, mówi tak, dlaczego pan zatrudnia tych dwóch fajtłapów, nie? Ja to zrobię sam. To co oni robią we dwóch. Okej, ile pan chce? 2,5 tysiąca. To ja go nie zatrudnię, bo tym dwóm płacę po 1000, a jemu chciałem 2,5, nie? Okej. A teraz jak wprowadzam sobie po płacę minimum na 1600, to ja ich wyrzucę, bo ja im nie zapłacę po 1600, a tego jednego za 2,5 wezmę. Czyli ustawa o płacy minimalnej powoduje bezrobocie wśród tej kategorii takich najsłabszych pracowników, takich najtego. No i oczywiście tego nie widać, ale bo oni potem idą na bezrobocie, demoralizują się. Trzeba znieść te trzy rzeczy powodują, że bezrobocie zniknie. Państwo nie uwierzą, ale może zniknie w ciągu paru dni, bo przedsiębiorcy decydują błyskawicznie. Nie ma podatku dochodowego? Nie ma. To znaczy, że mogę obniżyć cenę mojego produktu i mogę zatrudnić pracownika, bo już nie zapłacę od niego nic ani więcej. Więc ja go zatrudnię na drugą, trzecią zmianę, maszyny mi się amortyzują, prawda? Produkt jest tańszy w wyniku tego. To jak tak zrobi połowa przedsiębiorców, to bezrobocie zniknie w ciągu jednego dnia.
Mhm. Czyli chodzi o to, żeby ta płaca była sprawiedliwa i adekwatna do umiejętności danego pracownika.
No tak zawsze jest, no, tak decyduje rynek. Jeżeli pracownik nie umie pracować, to nie można płacić mu więcej, no bo po prostu się go wyrzuci z pracy wtedy.
Mhm. A jaki ma Pan pomysł na wsparcie dla rolników, skoro nie dotacje?
Szczerze mówiąc, to rolnicy już teraz mówią coraz częściej. Miał pan rację. My wcale nie chcemy dotacji, tylko byśmy chcieli, żeby również Francuzi i Niemcy nie mieli dotacji i wtedy wyjdziemy na swoje. I to trzeba zrobić, tylko Francuzi siedzą, oni mają przecież beznadziejne rolnictwo i są zdemoralizowani całkowicie. Oni się boją, że jak zniosą się dotacje, to im się całe rolnictwo rozłoży. To przecież dotacje dla rolnictwa miały być skasowane w 2010 roku. Mamy 2015 i nadal nie można tego skasować, bo Francja tutaj stawia weto.
Mhm. To czyli jeżeli nie dotacje, to co pomoże rolnikom?
Nic. Nic nie trzeba pomagać, trzeba przestać im przeszkadzać, trzeba przestać pobierać ogromną akcyzę za paliwa, bo to jest przecież tak. Przecież co się stało z traktorami? Powiedziano rolnikom, że będziecie mogli Połowę wam pokryje Unia. No tak, ale ceny traktorów wzrosły dwukrotnie <laughs> i w wyniku tego <laughs> oni płacą tyle samo, tyle samo. Teraz taki rolnik się uwierzył, kupił ten traktor, wziął pożyczkę, a potem się okazuje tak, że filtr do traktora kosztuje 1000 zł, <laughs> byle przegląd kosztuje 3000, ten traktor kosztuje tam pół miliona czy więcej. Nie? Jednak opłacało się bardziej tego Ursusa kupić.
Mhm. A co jeżeli chodzi o służbę zdrowia? Czy ma pan jakiś pomysł na uzdrowienie tego systemu?
Nie można zrobić służby zdrowia, trzeba po prostu zlikwidować całkowicie, włożyć do trumny, osinowym kołkiem przebić, żeby więcej w życiu nie powstało. To jest potwór. Proszę zrozumieć, w tej chwili płacimy za lekarzy, za pielęgniarki, za ministra zdrowia, jego gang, za Wydział Zdrowia w województwie, Wydział Zdrowia w powiecie, Wydział Zdrowia w gminie, a także na Narodowy Fundusz Zdrowia. I za to płacimy, przecież tam sobie biorą. No to gdybyśmy utrzymali tylko lekarzy i pielęgniarek i bez tej bandy biurokratów, byłoby na pewno taniej, a nie drożej. Więc trzeba zlikwidować na służbę zdrowia. Jeszcze nie widziałem chorego, który by leżał na ulicy i wołał służby zdrowia. Chory potrzebuje lekarza, pielęgniarki, zastrzyku, gipsu, cholera czegoś. Nie potrzebuje tej bandy biurokratów. To trzeba zlikwidować, po prostu trzeba całość zlikwidować. Ludzie się straszy, że sobie nie dadzą rady, to nie dają sobie rady. Skoro utrzymają tą całą bandę biurokratów, to bez tej bandy biurokratów będzie taniej, a nie drożej. Koniec dyskusji.
Czyli prywatna służba zdrowia.
Normalnie tak jak było zawsze. I przyrost naturalny był znacznie wyższy niż teraz.
Mhm. Na sobotnim spotkaniu sporo pan mówił o edukacji. Czy polskie szkolnictwo wymaga reformy?
No to też to samo, trzeba ją sprywatyzować. Przecież mamy takie nonsensowne spory. Czy dziecko ma iść do szkoły w wieku lat 6 czy 7, czy w szkole ma być religia, czy nie. Rodzice powinni wybierać, jakie szkoły posyłają dziecko. No, tylko rodzice wiedzą, czy ich dziecko się nadaje do szkoły, czy się nie nadaje do szkoły. Tylko rodzice wiedzą, do jakiej szkoły posłać, bo na przykład mogą, dziecko nie ma zdolności matematycznych, to niech ono sobie idzie do szkoły, gdzieś nauczy śpiewu, rysunku, czegoś tam, prawda, dziewczyny zwłaszcza, to im się przyda. To im się przyda, a potem one się męczą w tej matematyce, nie wiadomo jaką cholerę. Ja mógłbym powiedzieć na przykładzie własnej rodziny, prawda, moja córka jedna chodziła do szkoły, matematykę miała, do końca matury zdawała z matematyki, potem szła na studia, gdzie miała też semestr czy dwa matematyki, potem wychodzi za mąż i mówi do mnie: tato, słuchaj, ja tu mam zaproszenia ślubne wysłać, mam wysłać 130 zaproszeń, na jedną kartkę wchodzi mi 7 zaproszeń, ile potrzebuję kartek ozdobnego papieru? Ja jej mówię, a ona mówi, a skąd wiedziałeś? <laughs> Ona miała matematykę, po co ona się męczyła? Od czego kobieta ma faceta, żeby jej policzył takie rzeczy i nie musi się męczyć.
Czyli wypadałoby też zmienić program nauczania.
Nie. Nie, każda szkoła ma własny program nauczania. Dlaczego ma być wspólny program nauczania? Żyjemy w takim świecie, że na przykład dziecko na Kaszubach i dziecko na Śląsku się uczy tyle samo o górnictwie i o rybołówstwie, podczas kiedy ten Kaszub więcej wie o rybołówstwie niż jego nauczyciel. <laughs> Ale to on go nauczy. No przecież to jest jakiś absurd kompletny. Muszą być różne szkoły. Tak samo pomysł, żeby taki sam program szkolny jest dokładnie tak samo nonsensowny, jak pomysł, żeby w każdej restauracji było takie same menu. Jest to absurd. Musi być tak samo jak nie mamy zaufania do rodziców. Zaprowadzą dziecko do restauracji Że wiedzą, jaką restaurację wybrać, że restaurator wie, jakiego kucharza zatrudnić, że kucharz wie, <laughs> jak się gotuje potrawę. Tak samo trzeba mieć zaufanie, że właściciel szkoły wie, jakiego nauczyciela zatrudnić, że nauczyciel wie, jak dzieci uczyć, no, i rodzice wiedzą, jaką szkołę sobie wybrać. <laughs> Dlaczego ma to się państwo w to wtrącać? Przypominam, że Maria Curie-Skłodowska, czy na przykład Kopernik, jakoś kończyli szkoły bez ministra edukacji narodowej. Ja wiem, teraz też mamy laureata Nobla Wałęsę, prawda, ale nie wiem, czy jest to akurat najbardziej dumny, szczytny przykład państwowego systemu edukacji. Także to jest całkowicie zbędne. Całe to ministerstwo jest absolutnie zbędne. Powiem więcej. Maria Curie-Skłodowska nie tylko, że kończyła szkoły bez pomocy ministra edukacji narodowej, ale co więcej, w Paryżu studiowała i rząd francuski nawet nie wiedział, że ona tam studiuje, bo <laughs> była to prywatna uczelnia i nikt nawet nie miał się nie wtrącał, kto studiuje, czy kto wykłada na Sorbonie. I dlatego właśnie był tam wtedy taki wysoki poziom, <laughs> bo rząd się nie wtrącał.
Mhm. Jakie były pana pierwsze działania, jakby został pan prezydentem?
No, odsapnąć chwilkę i wziąć się za projektowanie ustaw, bo to wiemy jakie, tylko trzeba wyprecyzować tam dokładnie. Rozejrzeć się, co trzeba zawetować, bo to przecież prezydent miał obowiązek, moim zdaniem, zawetować ustawy o podniesieniu wieku emerytalnego. Przecież to był rabunek na emerytach. Prawda? Przecież my jesteśmy jedyną partią, która od początku domaga się, żeby emeryci mieli swoje emerytury, domagali się, żeby wszystkie pieniądze z prywatyzacji szły na fundusz emerytalny. No przecież to wszystko było z funduszu emerytalnego robione, prawda? Że wszystkie składki emerytów były inwestowane w przemysł. To teraz jak sprzedaje przemysł, to trzeba te pieniądze dać na fundusz emerytalny, nie? No ale ani grosz na to nie poszedł. Prawda? Także musiałem tego pilnować. To jest bardzo ważne, bo emeryci są słabszą grupą, oni nie wezmą kilofów, nie wyjdą i niestety trzeba bardzo dbać o emerytów. O wojsko bym się zajął, bo prezydent jest naczelnym rzecznikiem sił zbrojnych i moja najważniejsza sprawa to jest, no poza formalnymi, nie będę Państwu zawracał głowę szczegółami, ale jedną rzecz muszę zmienić, koniecznie. W tej chwili mamy złą rekrutację do wojska. Mianowicie do wojska idą ludzie, którzy chcą dostać emeryturę w wieku lat 35. Zawsze wiedzieli, że żadnej wojny nie będzie, odbędziemy sobie 15 latek, tam spokojnie będziemy udawali, że maszerujemy, a potem będzie ta emeryturka. No, to są ostatni ludzie, którzy powinni być w wojsku. A myślę, że dzisiaj jest 3/4 takich. No i najważniejsza sprawa dla prezydenta polityka zagraniczna. I tu jest sprawa podstawowa. Ja chcę ostrzec Państwa, że głosowanie na pana Dudę czy pana Komorowskiego to jest ogromna szansa na trzecią wojnę światową. W tej chwili Polska jest pachołkiem Stanów Zjednoczonych, jak pan to ładnie obrazowo ujął pan Radosław Sikorski, robi <clears throat> łaskę Amerykanom i Amerykanie w tej chwili no, ratują swoją hegemonię na świecie, mają swoją hegemonię na świecie i boją się, że ta hegemonia się skończy i chcą zrobić wojnę w tej chwili z Rosją, z Chinami, żeby zniszczyć te kraje teraz, póki Amerykanie mają przewagę. Wiadomo, że Chiny się rozwijają szybciej niż Stany Zjednoczone. Za 7 lat Chiny będą potężniejsze. Więc jeżeli Ameryka chce utrzymać hegemonię, to musi teraz zrobić wojnę. I są takie kroki. Nie mówię, że to wszyscy Amerykanie, absolutnie to jest nieprawda. Absolutnie to jest nieprawda. Ogromna większość Amerykanów chce żadnej wojny. Nawet myślę, że obecne kręgi wokół pana Obamy też nie chcą wojny. Natomiast jest taka grupa w Ameryce tak zwanych neokonserwatystów, że znam większość z tych ludzi, nawet pewną część osobiście. I ci ludzie właśnie tak rozumują. To są bardzo inteligentni ludzie, to są z reguły dawni lewicowcy, Żydzi zresztą, to są w większości. Oni rozumują bardzo logicznie. I mówią, że teraz musimy zrobić tę wojnę, jeżeli mamy uratować ten. Oni rozumują jak Amerykanie, nie jak Żyd. Oni rozumują tak, jak jest takie powiedzenie amerykańskie right or wrong my country. Słuszne, niesłuszne, ale to mój kraj. I no tak można usprawiedliwić wszystko, prawda? Hitleryzm, wszystko można usprawiedliwiać, prawda? I tak nie można rozumować. No ale Amerykanie tak są uczeni. No i teraz dobro ich kraju, czyli utrzymanie hegemonii na świecie, bo oni wierzą, że oni mają misję zrobienia demokracji na całym świecie, prawda? To świat będzie piękny, jak Amerykanie będą tym światem rządzili. No i żeby utrzymać hegemonię, to oni muszą teraz zrobić wojnę. I to jest bardzo niebezpieczne. Pretekstem jest Ukraina oczywiście, wiadomo, że Amerykanom na Ukrainie nie zależy, co ich tam obchodzi Ukraina, to jest pretekst do zrobienia wojny. I Polska ma ogromną szansę zapobieżenia wojnie. Proszę zauważyć, ani Białoruś nie podziela, Białoruś ogłosiła neutralność w tej sprawie. Białoruś się boi, że jak Rosjanie zajmą, nie daj Boże, Ukrainę, to będzie również potem zajmą Białorusią. Ani Węgry, ani Rumunia, ani Słowacja nie popierają Stanów Zjednoczonych. Polska jest jedynym krajem, który jest pachołkiem Stanów Zjednoczonych w tej sprawie. I gdyby Polska ogłosiła też neutralność, a ja będę do tego dążył, to w tym momencie wojska amerykańskie nie miały dostępu w ogóle do Ukrainy. Oczywiście mogą sobie znaleźć pretekst do wojny, Korea Północna, Iran czy coś tam, a to już nie będzie wojna w Europie. Otóż, żeby powiedzieć jasno, ja nie jestem pacyfistą. Jeżeli byłaby jakaś wojna, którą można wygrać i byłaby to wojna słuszna i sprawiedliwa, ja się nie waham i jeżeli jest szansa wygrania oczywiście, to będę wojował. Natomiast nie widzę żadnego powodu, żebyśmy robili wojnę trzecią światową po to, żeby utrzymać hegemonię amerykańską. Nie widzę, co by Polska miała na tym zyskać. Ja nie wiem, jak Państwo chcą mieć zwiększyć szansę na wojnę, to proszę głosować na pana Dudę i Komorowskiego i macie to jak w banku, jak wygrają wybory w przyszłym roku neokonserwatyści. A to jest bardzo możliwe, przecież oni już wygrali, jak był Bush. Oni byli u władzy. Jeżeli teraz znów opanują partię republikańską i wygrają wybory w przyszłym roku, a wygrają przypuszczalnie prezydenckie i nie tylko, no to Mamy wojnę w banku. I dlatego trzeba ogłosić neutralność w sprawie Ukrainy i Rosji. Nie mamy żadnego interesu z Rosją, nie mamy żadnych sporów terytorialnych, absolutnie. Z Ukrainą mamy. Przypominam, że Ukraińcy domagają się Zasania tak zwanego, czyli Chełmu, Przemyśla, Gorlic, nawet Tarnowa. Więc to jest... Ci sami ludzie przecież ogłosili 3 dni temu, jak jego ekscelencja Bronisław Komorowski pojechał do Kijowa, tam przeprosił jeszcze Ukraińców za jakieś zbrodnie, które podobno dokonywaliśmy na Ukraińcach. No, a oni natychmiast potem uchwalili, że tych bandytów z UPA, z OUN-u, to są bohaterowie narodowi i nawet kto temu zaprzeczy, będzie karany. Tak uchwalili sobie. No to ja przepraszam, ale ci właśnie z UPA i OUN-u, oni właśnie domagają się tego Zasania. I za chwilę, jak tylko z Rosją się uładzą, a chcę przypomnieć, że na przykład spory to są między braćmi. W tej chwili przecież Rosja sprzedaje Ukrainie ropę i gaz o 1/3 taniej niż nam. <laughs> A tak się mówi, że to są wrogie państwa. Nie są. Oni się spierają się o ten Donbas i tam jest ludność mieszana. Krym to zawsze był rosyjski, w ogóle nie ma o czym mówić. Ale o Donbas się spierają, to jest realny spór, bo tam jest 60% Rosjan, tam część takiej mieszanej ludności, no jest wewnętrzny spór ukraińsko-rosyjski. I Polska nie ma żadnego powodu, żeby się w to mieszać i żeby jeszcze ryzykować wojnę światową.
Mhm. Czyli podsumujmy. Pana plan na, że tak powiem, ulepszenie Polski to znosimy podatek dochodowy, tak?
Tak. Oba podatki dochodowe
Robimy reformę wojska, reformę szkolnictwa, reformę służby zdrowia, emerytur.
służby zdrowia. Emerytur nie robimy reformy, tylko znosimy przymus płacenia teraz na emerytury, natomiast musimy przywrócić, i tutaj akurat jestem, mówię to samo co PiS, musimy przywrócić, znaczy kasować tamtą reformę emerytalną, to było obrabowanie ludzi z pieniędzy. Ja od razu mówię, to ja nie dlatego, że ja specjalnie kocham emerytów, bo od kochania to ja mam raczej panienki młodsze, a nie emerytki, ale ja po prostu dlatego, że wierzę w sprawiedliwość. O którymśmy mówili o sprawiedliwości, prawda? Ja wierzę w zasadę, że niech zginie świat, ale sprawiedliwość musi być czyniona, to jest słowa świętego Augustyna. Ja w tę zasadę wierzę i ja wiem, że jak się postępuje sprawiedliwie, to świat nie ginie, tylko się ulepsza. Jakoś tak się składa.
Dobrze, dziękuję panu pięknie za rozmowę.
Dziękuję.